Siema, ja jestem Koza, wy jesteście na kanale Koza Stream, a to kolejny odcinek kariery Tottenhamem. Em, w dzisiejszym od... Wow, wow, czekajcie. O, teraz wszystko gra. <laughs> Sorry. Em, to co, w dzisiejszym odcinku czas zakończyć okno transferowe. Em, Powiedzcie mi proszę czat, bo przyznam szczerze, no troszkę minęło czasu, kiedy to nagrywaliśmy. Czy my mamy jeszcze coś tutaj do zrobienia? Wiem, że dla tych, którzy oglądają to na YouTubie, em, to wszystko jest tutaj wiadome, jak to wszystko wygląda i tak dalej, ale mam wrażenie, że, że mamy, y, że mamy zrobiony, słuchajcie, że mamy zrobiony skład, który ma szansę powalczyć i to ma szansę powalczyć srogo, chyba że nie mamy prawego, nie, no mamy prawych obrońców, mamy prawych obrońców, mamy lewych obrońców, mamy wszystko. Nie no, moim zdaniem mamy tutaj absolutnie wszystko. Sytuacja w środku pola wygląda, wygląda dobrze. Patrzyłem na zakończenie poprzedniego odcinka i wydawało mi się, i wydaje mi się tak nadal, że, że, już, że już chyba nic więcej tutaj nie mamy do zrobienia. Mam wrażenie, że jest naprawdę dobrze, więc poczekajmy sobie teraz na rozwój sytuacji, na rozwój zdarzeń, na pierwsze mecze, bo jeszcze a nuż ktoś nam wypadnie na dziewięć lat. Patrząc na to, jak to wygląda w tej karierze. I ten, no muszę powiedzieć, że ja teraz już myślałem, jestem przy karierze w FIFA dwadzieścia jeden, bo troszeczkę w nią klikałem sobie, no i jest dużo więcej opcji. Nie będę was ani siebie oszukiwał, jest dużo więcej opcji, jest, jest ciekawie, jest ciekawie, ale nic oczywiście nie mogę mówić na razie. No słuchajcie, no mamy propozycję sprzedaży Sara, więc zobaczmy, czy ja Sara wystawiłem. No na pewno go nie wystawiłem, oczywiście, że go nie wystawiłem. Nie wystawiłem tak samo Nevesa. No i tak, oczywiście odmówimy transferu Sara, bo ja chcę pozostać z naprawdę szeroką kadrą. To jest sezon, w którym planujemy uderzenie na wszystkich frontach, więc no fajnie by było, żeby, żeby mieć no, szeroką kadrę. Jestem w stanie sprzedać Rubena Nevesa, jeżeli dadzą mi powyżej stu milionów. Wtedy, słuchajcie, na pewno jesteśmy w stanie znaleźć sobie tutaj zamiennik dla portugalskiego, cały czas jakże młodego piłkarza. Ehm, tak więc tutaj sobie to wszystko robimy. No i gramy z Chelsea. Zobaczmy więc, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o spotkanie z The Blues. Pierwsze nasze starcie z dużym zespołem. Ehm, Sar, Lazio, no biją się, biją się o tego Sara, ale ja mam nadzieję, że będziemy mogli mu dawać szansę na grę i że, że dobrze to będzie wyglądało. Słuchajcie, em, oczywiście Winks jest kontuzjowany, nie wiem na ile, już nie pamiętam, pewnie na pięćdziesiąt lat i cztery dni. Em, Poulsen oczywiście musi być w wyjściowym składzie, tutaj nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby było em, inaczej. Knoppers w takim razie nie załapie się do jedenastki em, na to spotkanie. Tutaj chciałbym zobaczyć Upamecano. No i dobrze to wygląda, słuchajcie, no skład. Skład wygląda naprawdę mocno, skład wygląda naprawdę em, dobrze. Teraz tylko jak patrzę, nie no, mamy Sesseniona na lewą stronę, na lewej obronie może grać Sa... Nie no, jest, jest, jesteśmy pozabezpieczani, słuchajcie, na wszystkie, na wszystkich frontach. Naprawdę jest, jest okej, ja jestem zadowolony z tego, jak to wygląda.
Eee, I, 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 I zobaczymy w takim razie, tak więc słuchajcie, gramy z Chelsea. Chelsea za, zaczęła nieźle ten sezon, trzy zwycięstwa, między innymi pokonała brawurowo Jagiellonię trzy do zera, ehm, więc no może być ciężko, zobaczmy. Ale my nie jesteśmy Jagiellonią, wygrywamy dwa do jednego, Harry Kane strzela, ale niestety strzeliło też coś naszemu Nevesowi, to jest coś, co mnie no troszeczkę martwi. Zobaczmy, zobaczmy na ile wypadł Portugalczyk. siedem dni, okej, tylko siedem dni, więc nie jest to problemem. A my gramy teraz z Borą w pucharze, co też nie jest dla nas jakimś strasznym wyzwaniem o tyle, no że tutaj będziemy oczywiście dawali sobie e, młodzież do składu, e, że tutaj wielu z tych zawodników, których właśnie trenujemy, znajdzie miejsce w podstawowej jedenastce. E, Juniora Firpo Kup, ale po co? Powiedz mi po co? Jakby e, bardzo dziękuję za propozycję, ale prawa strona jest naprawdę fajnie zabezpieczona. Jest Klosterman, e, może wejść Walker Peters, mamy Frimponga, więc to wszystko wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. E, czemu tak wcześnie stream dzisiaj? Dlatego stream wcześniej dzisiaj, że chcę po prostu skończyć dziś tą karierę na streamie. Ehm, I mam jeszcze inne rzeczy do zrobienia po prostu, więc ten. Piemonte Calcio slash Juventus Turyn zgłasza się po naszego piłkarza, ale w przypadku takiego zawodnika moim zdaniem negocjacje możemy zaczynać od dwukrotności jego wartości, czyli od okolic stu piętnastu i pół miliona. E, proszę, Juve, jak chcecie, to, to zapraszam. Jakby jak chcecie, to zapraszam. Ja sobie najwyżej poszukam kogoś innego, naprawdę. E, dobra, tak więc słuchajcie. Gramy z Borą, czas zmienić skład na to spotkanie. E, wyjdziemy sobie jedna, jedenastką z czterema obrońcami i tak, e, na lewym skrzydle wystąpi Sessegnon, w środku pomocy zobaczymy Knoppersa z Dendonkerem na rozegraniu. E, no Brozowicza bym tutaj nie dawał. E, czekajcie, zaraz się zastanowimy, jak to zrobić. Na początku tak, na pewno na napadzie zobaczymy Harry'ego, nie Harry'ego Kane'a, tylko właśnie e, Poulsena. E, I z prawej strony zagra Doku. E, to tutaj dałbym Mitsuję, dobra. I tu Donker z Knoppersem. Lewa strona to będzie oczywiście Sar, którego nie mogę tu dać, mogę już dać, dobrze, więc tu jest Sar. Tutaj będzie Tanganga. Tutaj będzie razem z nim yy, Sikam. Sikam tutaj. No i Butland zagra sobie między słupkami, chociaż nie. Dobra, w tym zborą niech zagra Bat... Chociaż w sumie może lepiej, żeby cały czas grał ten nasz, nasz bramkarz podstawowy, żeby chłopak mm, troszeczkę tutaj korzystał z tego. No, to jest młody piłkarz cały czas. Chociaż nie, no bo Butland będzie miał prawo do narzekania. Dajmy Butland. Tak więc słuchajcie, tak wygląda nasz skład. Uważam, że skład wygląda spoko.
E, naprawdę wydaje mi się, że tutaj jest, jest ok. Gramy u siebie. E, jedenastka jest mocna na każdej pozycji, bo nawet ten rezerwowy golkiper moim zdaniem nie wygląda źle. E, I z Middlesbrough wygrywamy cztery do zera. Kyle Walker-Peters się wykartkował, ale słuchajcie, ważne jest to, że Parrott strzela z ławki, Doku strzela, e, strzela Poulsen, em, więc tutaj naprawdę fajnie to wygląda. E, I cieszy to, że ten nasz rezerwowy napastnik em, zdobywa bramkę i to jest, to jest naprawdę fajne, że pokazuje, że wtedy, kiedy wchodzi, em, jest w stanie dać dużo. Tak więc słuchajcie, czekamy, e, czekamy sobie na E, czekamy sobie na e, rozwój dalszych wydarzeń. E, Poulsen błyszczy w debiucie, ponieważ to był jego pierwszy mecz. E, no oczywiście będzie miał zdecydowanie więcej szans do, gier, do gry, bo chcemy odciążać jak najbardziej Harry'ego Kane'a, który wiemy, że jak gra, zagra dobrze, ale problem jest taki, że w zeszłym sezonie e, no na przykład był kontuzjowany i nie chcemy po raz kolejny ryzykować jego urazów poprzez dużą liczbę rozgrywanych spotkań. E, Parrott nigdzie nie odchodzi, to jest zawodnik, który ma pozostać tutaj po nas. A my patrzymy na spotkanie z Crystal Palace, które zaraz się zbliży, ale tu zobaczmy, bo dużo rzeczy dla nas. Rozmowy spełzły na niczym, super. Tracy, Real Salt Lake albo Real Salt Lake chce tego zawodnika, ja bardzo chętnie go wam sprzedam. Parrott nigdzie nie odchodzi, nawet do Valladolidu, które ma szczególne miejsce w moim sercu, no nie. Tak więc słuchajcie, w ten sposób to wszystko mamy poukładane. Rozmawia z nami tutaj także, wrócisz do gry, ale nie od razu Ruben Neves, no bo nie chcę ryzykować, słuchajcie, na starcie sezonu ewentualnego urazu tego zawodnika. Tak więc Portugalczyk zmieni się tutaj z Dendonkerem, Neves z Knoppersem i tu chciałbym zobaczyć w takim razie ping-ponga zamiast Walkera Petersa. Okej. Czemu Poulsen, będąc rezerwowym napastnikiem, ma numer dziewięć, a czemu nie, skoro przyszedł i dziewiątka jest wolna? Między innymi Llorente chyba miał numer dziewięć, tak mi się wydaje. Llorente albo Jansen miał numer dziewięć w Tottenhamie. Więc nie widzę tutaj problemu z czymś takim, a my gramy z Crystal Palace, ten mecz wygrywamy jeden do czterech. Bez zmian zagraliśmy w tym spotkaniu. No i słuchajcie, pięknie, pięknie to się, pięknie to wszystko nam się poukładało. No i teraz patrzymy na sytuację z Bergwijnem, bo jeżeli do ostatniego dnia okienka transferowego nie dostaniemy za Bergwijna propozycji, to my go nie sprzedamy. Bo ja nie mam zamiaru w parę godzin do końca okna szukać sobie topowego skrzydłowego. Taka jest prawda. Zresztą zobaczmy, gdybyśmy mieli teraz wymienić naszego właśnie środkowego, przepraszam, naszego prawoskrzydłowego, to, to czy my mamy kogoś do poszukiwania tutaj na tę pozycję? Czy jest ktoś, kogo możemy z klucza sobie wziąć? I, i, i obróćmy sobie to oczywiście w ten sposób. Zobaczmy w takim razie pozycje ofensywne. Idziemy, idziemy, idziemy. Więc tak, mamy Garetha Bale'a, którego znamy doskonale, ale no to nie jest to.
Guerreiro oczywiście znamy, ale to nie jest to. Więc nawet nie mamy tu nikogo wyskautowanego, więc... Więc zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście jest tutaj na przykład taki Martial, aczkolwiek nie wiem, czy były Czerwony Diabeł chciałby wrócić do Anglii, do Tottenhamu, ale z drugiej strony czemu nie? No tylko, że to jest teoretycznie dziewiątka. Wiemy, że w przeszłości grywał na skrzydłach, ale tutaj nie ma takiej możliwości. No Richarlison nie miałby powodu, no a dlatego Martial miałby tutaj powód, żeby przejść, bo skoro poszedłby tam Bergwijn, ale Bergwijn nie pójdzie. Dobra, tak więc słuchajcie, czekamy. Zobaczymy, jak to będzie. Nie będę zmieniał treningu Upamecano, bo on musi trenować wytrzymałość, no bo typo nie jest w stanie zagrać dwóch meczów. Tak więc słuchajcie, zobaczmy. Mamy rozmowy spełzły na niczym. Świetnie, świetnie, bardzo mnie to cieszy. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, słuchajcie, że rozmowy się tutaj nam wysypały. No bo ja zwyczajnie nie chciałem w nich brać udziału, gdyby miały właśnie one być tutaj. Tracy jednak nie zmieni klubu, Bayern chce Knoppersa, Knoppers zostaje u nas. Słuchajcie, mamy przesilną kadrę, naprawdę dobrze to wygląda. Ja nie chcę jej już w żaden sposób uszczuplać, tak więc jedyna sytuacja, którą mógłbym zrobić jeszcze, to chodzi mi po głowie, delikatnie, bo delikatnie, ale wypożyczenie Garetha Bale'a. Jeżeli królewscy by się na to zgodzili, to może dla takiej drobnej odbudowy wypożyczyłbym Bale'a, powiem szczerze, ale, ale zobaczymy, czekajcie, jak to wygląda. Eee, Gareth Bale, czy chcąby, czy chcieliby nam go wypożyczyć? Eee, Piotrek, dzisiaj wiesz co, e, ramówka się w ogóle zmieni, więc, e, więc się nie sugeruj tym, o której godzinie dzisiaj jest live. Eee, dobra, tak więc słuchajcie, mamy to zrobione, e, Bale'a się nie da wypożyczyć, więc czekamy po prostu. Więc po prostu czekamy. Diego Carlos do Wolfsburga, bardzo ciekawy transfer, chociaż najbardziej chyba i tak Lukaku do Lipska. Knoppers oferta wycofana, no i pięknie. No i piękna sprawa. W ogóle mam wrażenie, że Ping-Ponga i Shikama to ja wystawiłem na, na, na wypożyczenie, ale chyba nie. A nawet jeżeli nie wystawiłem ich na wypożyczenie, to nie jest to problemem o tyle, że zrobimy to teraz i prawdopodobnie w zimie wypożyczymy ich na pół roku, co miałoby sens. Angelino bije się o niego Barcelona, nie wiem czy tam jakieś inne kluby, ale nas to absolutnie nie interesuje. Jestem bardzo ciekawy, Manchester United kupuje Alabę, no niestety dobry transfer, a jestem bardzo ciekawy, jak my wyglądamy w tych zestawieniach transferowych, jak się to prezentuje. Arsenal wydał, wydał więcej niż zarobił, sprzedali, słuchajcie, Kierana Tierneya, sprzedali Nelsona, sprzedali Jenę. Um, a gdzie jesteśmy my? Wolverhampton, West Ham, no, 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 daj to Tottenham i Tottenham, słuchajcie, e, no, wydaliśmy sto milionów, niecałe, ale zwróćmy uwagę na to, ile zarabialiśmy w poprzednich latach, więc tutaj tak naprawdę to wydaliśmy dopiero teraz pieniądze z Delego Aliego. E, tak więc słuchajcie, dobrze się to wszystko prezentuje, e, jeżeli chodzi o nasze wzmocnienia, jeżeli chodzi o nasze... Jeżeli chodzi o nasze wydatki, więc ja jestem zadowolony z tego okna transferowego, no i miejmy nadzieję tylko, że to będzie teraz procentowało w w tym sezonie. No co mogę więcej powiedzieć? Jakby zrobiliśmy swoje, teraz ważne jest to, żeby mądrze rotować, żeby uważać na kalendarz, no i żeby dobrze em, tutaj dobierać formację. Em, tak więc słuchajcie, no skład jest e, wypoczęty, a będzie wypoczęty jeszcze bardziej, em, ponieważ przed nami e, ponieważ przed nami są jest parę dni. Kim zrobić karierę? Chelsea, Tottenham albo losowy klub z Premier League? Ja bym losował klub z Premier League, stary. Co, coś się będziesz przejmował. Ehm, dobra, tak więc słuchajcie, mamy Wolves. Yy, I co? No na ten mecz tak naprawdę jedyna zmiana, którą zrobimy, to jednego byłego zawodnika Wolverhampton zastąpimy innym byłym zawodnikiem Wolverhampton. No i innej opcji e, tutaj na zmianę tak naprawdę e, nie widzę. Reszta składu wygląda w ten sposób. Ping-pong się tylko zmieni z Walkerem Petersem. E, no i jest ok, no i jest ok. Więc przy okazji możemy i Sikama, i Ping-Ponga wystawić na listę transferową. E, a w zasadzie nie na listę transferową, tylko na listę wypożyczeń, ponieważ ja jestem gotów tych dwóch panów wypożyczyć, tylko chciałbym właśnie, żeby oni odeszli w przyszłym oknie transferowym. E, więc tak, mamy tutaj Frimponga, ale nie chcą go wypożyczyć, to ciekawe. Yo, to jest naprawdę ciekawe, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że chłopaki mają prawdopodobnie dosyć wysokie pensje, ale będąc sporym klubem albo średnim klubem, to ja bym ich wypożyczał, nie? Ciekawa sprawa, bardzo ciekawa sprawa. No nic, w takim razie słuchajcie, gramy z Wolves. E, oczywiście jest to ciężki rywal, co wiemy. Zaczęli sezon dobrze, teraz odrobinkę się opuścili, no ale mają punktów tyle samo co my, więc tutaj nic, tylko trzeba wygrać. Nadal są nie, niepokonani, dlatego się opuścili, po prostu inne zespoły zagrały mecze, ale my tutaj wygrywamy, słuchajcie, bezapelacyjnie trzy do jednego. Piękna sprawa. Mimo że oni zaczęli strzelanie, no to my e, pokazaliśmy, że, że w tym sezonie idziemy, idziemy po, idziemy po najwyższe cele i, i nie mamy zamiaru się tutaj e, łamać nawet jedną straconą bramką, czy czymś takim. Tak więc słuchajcie, no The Champions pokazuje nam się tutaj pięknie. E, nie będę kłamał. No to nie kłam. Świetnie sobie radzisz, mordo. E, dobra, tak więc słuchajcie, jesteśmy... E, więc słuchajcie, jesteśmy w takim razie gotowi na mecz z Celticiem. Zobaczymy, jak to będzie. Jakie obstawiasz overale em, dla Saki, Tierneya i em, Martinelliego? Ciężko mi powiedzieć, bo Arsenal nie jest klubem E A Sports i, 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 i ciężko mi powiedzieć, bo tutaj może być różnie pod tym względem. I myślę, że młodzież równie albo nawet troszkę mniej uzdolniona z innych klubów może być dużo wyżej oceniona niż na przykład Bukayo Saka, który zasługuje na naprawdę gigantyczny upgrade. Dobra, tak więc słuchajcie, Knoppers zagra w tym meczu. I, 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 i wrzucamy go w takim razie do składu. Drobne zmiany zrobimy, czyli tak, zagramy sobie tutaj Dendonkerem. E, tutaj zamiast Nevesa zagra Knoppers, żeby Neves troszeczkę odpoczął. Skriniar zmieni się z...
Dendonkerem. I tu zagra Knoppers. W ogóle tak zrobimy, jeszcze bardziej zamieszamy. W ten sposób będzie wyglądał nasz skład. Son sobie w tym meczu odpocznie, zagra młody Sessegnon. Tak więc drobne zmiany wprowadziliśmy, ale wydaje mi się, że tutaj to wszystko powinno fajnie zagrać. Odpoczywamy tych zawodników, którzy są nawet minimalnie zmęczeni, bo gramy z Celticiem, to jest mecz, w którym trzeba być w pełni sił i gotowości, bo ten Greenwood powinien mieć jakieś osiemdziesiąt jeden w mojej opinii. Rozumiem, ale moim zdaniem Bukayo Saka powinien być tak samo oceniony jak Greenwood. Uważam, że są ident- tak samo dobrzy zawodnicy obecnie. Ehm, Tym bardziej, że Saka jeszcze grał na lewej obronie. Uważam, że to są takie same e, uważam, że są takie same objawienia z tego sezonu. E, dobra, gramy, słuchajcie, z Celticiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i wygrywamy jeden do czterech na wyjeździe, piękna sprawa. Bergwijn strzela, Kane strzela, Son strzela z ławki, więc troszeczkę go z, zmotywowało to, że posadziliśmy Koreańczyka na ławce. Imponujący występ Knoppers, imponujący występ, a my w takim razie lecimy sobie dalej. No i ten mecz mamy z Bournemouth przed nami, zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście ja się zgadzam na wszystkie transfery Traceya od lat paru, ale jak na razie on nie chce, nie chce odejść. Czy widziałem losowanie Pucharu Polski? Nie widziałem i absolutnie mnie nie interesuje. Dobra, gramy z Bournemouth, zobaczymy, jak to w takim razie się poukłada wszystko. Lewa strona, Son powraca, ale Bergwijn da szansę Doku, który ostatnio jak się pojawił, to strzelił. Szczerze, czy, czy Poulsen może grać gdzieś? Nie, no Poulsen to jest dziewiąteczka. Dobra, tak więc tak, tu wraca Upamecano, tutaj wraca sobie Skriniar, z prawej strony zobaczymy Kyle'a Walkera Petersa oraz z lewej strony zobaczymy sobie eee, Sessegnona. Drugi mecz z rzędu sobie zagra. Drobne zmiany, cały czas staram się tutaj rotować te składy, e, ponieważ chcę, żeby, żeby po prostu nasi zawodnicy czuli się potrzebni i docenieni. Bardzo dziękuję za subskrypcję. E, Trzeci miesiąc D J e, Rip. Bardzo dziękuję. Ona się wyświetliła w ogóle, bo ja jej nie usłyszałem, czat. Mam nadzieję, że się wszystko ładnie wyświetliło. Powiedzcie, czy się wyświetliło, bo się pojawiła na czacie. Bardzo dziękuję, stary. Trzy miesiące. Doceniam bardzo, bardzo mocno. E, ale nie było słychać, ale stary, wiesz, że bardzo doceniam. E, miło mi jest niezwykle z tego powodu. E, wielkie dzięki, słuchajcie. Wiem, że nie ma zbyt wiele osób na tym streamie, ale zróbcie, zróbcie dla niego hałas tak, jakby tutaj było parę tysięcy. E, bo naprawdę doceniam każdego subskrybującego bardzo. E, Klosterman może grać cofniętego skrzydłowego, dlatego go gramy na tej pozycji. Dobra, a my słuchajcie, gramy z Bournemouth, wygrywamy na luzie dwa do zera, mimo czerwonej kartki Skriniara w W, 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 w trzynastej minucie. Ty piszesz, że się nic nie wyświetliło i inni piszą, że się wyświetliło. To już sam nie wiem. To już sam nie wiem. Tak czy siak dziękuję za suba i mam nadzieję, że, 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 że wiesz, że go doceniam. To jest dziwne, bo jest wszystko, wszystko jest normalnie odpalone, wszystko się powinno wyświetlić. Jeżeli coś się nie wyświetliło, to, to, to jest rzadki moment, w którym nie jest to moja wina, bo ja tutaj nic nie zepsułem. Alerty, wszystko jest włączone, więc jakby em, możliwe, że nie było słychać po prostu. Em, dobra, tak więc słuchajcie, mamy e, zrobione to wszystko w ten sposób, że jesteśmy gotowi do tego, by zagrać w nadchodzącym spotkaniu z Stoke, aczkolwiek tutaj zagramy na czwórkę obrońców, em, tutaj zagramy Tutaj zagramy oczywiście składem dużo gorszym, e, więc tak, Poulsen, Knoppers, Sessegnon, Tanganga, Sarr, Sikan. Wszyscy są, słuchajcie, wszyscy są. Ehm, Bergwijn jest troszeczkę niezadowolony z życia, nie wiem trochę czemu, ale, ale niech, niech będzie sobie niezadowolony i tak zaraz zagra w podstawowym składzie. Walker Peters, chciałem cię dać może gdzieś wyżej, ale niestety nie mogę. Eee, Frimpong, a może ty zagrasz sobie na skrzydle, bo Doku jest zmęczony, co? Co ty na to? Spróbujmy, słuchajcie, a zaryzykujmy młodego na skrzydle. E, najwyżej go sobie komputer zmieni. Zobaczymy. E, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Poulsen oczywiście wyjdzie w podstawowym składzie. No i miejmy nadzieję, że, że uda nam się tutaj zwyciężyć. Yy, i, i, i gramy ze Stoke. Zobaczymy, czy zrobimy to w deszczowy wieczór Stoke. Powiedzcie, że to jest wtorek albo środa. Środa, no idealnie, słuchajcie, deszczowy wieczór w Stoke. Chociaż we wrześniu to tam e, pogoda raczej łaskawa. No i wygrywamy. Knoppers z opaską kapitańską em, daje nam e, zwycięstwo. Piękna sprawa, że przechodzimy dalej. Em, składem rezerwowym jest to naprawdę em, miła rzecz. Między innymi między słupkami był Butland, czyli były zawodnik Stoke. Em, ciekawe, że spotkał się ze swoimi byłymi kolegami. Dobra, z prawej strony Bergwijn powraca do składu. Tutaj oczywiście gramy Klostermanem. E, z lewej strony na środku zobaczymy sobie tutaj Kimpembe. Neves zagra, ale nie zagra Brozovic, bo chcę tutaj zobaczyć Dendonckera. Poza tym lewa strona to oczywiście Kostic, który mam wrażenie znakomicie odnalazł się w naszym zespole. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy będę robił przewidywania sezonu? Nie, chyba nie. Wydaje mi się, że ja po prostu znam za słabo te zespoły poniżej top sześć czy tam top dziesięć, żeby, żeby przewidywać, wiesz, jakby... Be, bez sensu by było to przewidywanie. Dobra, wygrywamy trzy do zera z Southampton. Harry Kane strzela, Kostic strzela, właśnie to jest to, o czym mówiłem, że fantastycznie się odnalazł w naszej drużynie. Zresztą zobaczmy, jak to wygląda w ocenach. Statystyki. Kostic gra dużo, więc powinien gdzieś być tutaj chyba na górze, chociaż może nie aż tak dużo. Zobaczcie, siedem siedem średnia ocen. Pięknie, pięknie się tutaj wdrożył i miejmy nadzieję, że tak samo pięknie będzie w meczu z Interem. Ale jak to wszystko będzie wyglądało, o tym wszystkim przekonacie się już jutro.